Nie milkną echa wstrząsających wydarzeń, do których kilka dni temu doszło w rodzinie Joanny Opozdy. Ojciec aktorki, Dariusz Opozda, oddał strzał z broni palnej w momencie, gdy jego była żona i córka chciały dostać się do mieszkania, w którym mężczyzna zamieszkał z kochanką. Teściową wspierał w tych wydarzeniach jej mąż, Antek Królikowski, który zabrał później głos na Instagramie. Antek Królikowski wyznał poruszony, że po strzelaninie siostra jego żony znalazła się w szpitalu, a on sam także słyszał groźby ze strony Dariusza Opozdy. Aktor nazwał mężczyznę niepoczytalnym i wyraził zdziwienie faktem, że policja nie zatrzymała mężczyzny. We wtorek Królikowski opublikował na Instagramie foto z filmu Jak pokochałam gangstera, który miał premierę przed kilkoma dniami. Fikcja bywa często o wiele przyjemniejsza od rzeczywistości. Podpisał fotografię wymownie. Pod postem fani Antka pogratulowali mu filmowego występu i, odczytując aluzję do dramatycznych zajść, życzyli mu siły i w konflikcie z teściem. Trochę mniej klasy mieli znani znajomi aktora. I śmieszne, i straszne, wypaliła Anna Kalczyńska, której Antoni odpowiedział krótko, że w tej sprawie nie ma nic śmiesznego. Wyrazy empatii chciał prawdopodobnie złożyć też Misiek Koterski, który nie mógł odmówić sobie jednak złośliwostki, tak to jest, jak się pokocha gangstera, napisał. Do śmiechu nie było wcale Królikowskiemu, współczuję tego teściowej, a ty nie kręć sobie beki, proszę, odpisał chłodno. Chyba źle mnie zrozumiałeś, napisałem to w odniesieniu do filmu, który jest zajebisty, starał się wytłumaczyć Koterski. Nie podlizuj się teraz. Dobrego dnia, cwaniaczku, zakończył rozmowę Królikowski.